Siemaneczko! Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym unboxingu tym razem bierzemy na warsztat sobie płytkę opał połączenia wersja oczywiście preorderowa także co nie przedłużamy zaczynamy jedynie jeszcze dopowiem tutaj że przepraszam Was za spóźnienie no już jest grubo ponad tydzień po premierze zapomniałem już nawet którego to się odbyło Dzisiaj to na początku jakiegoś lipca Dopiero po tygodniu została odebrana przeze mnie ta przesyłka. Nawet, nawet nie w sumie nie przeze mnie, a dopiero w sumie wczoraj wróciłem e, tam tutaj w to miejsce gdzie ta płytka jest. Także od razu lecę z, z unboxingiem. No i co no i zobaczmy, co tam jest w środku. Nie zaszalałem tutaj z wydaniem preorderowym. To jak się udało, tak wjechało. Co jest tu pod spodem? A pod spodem mamy w, fajne, w fajnym miejscu wylepki wsadzone. Tak pamiętam, było przy płycie mm, Słoń i DOB D6. Six. S -s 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 six. Six. jakoś zapomniałem, jak ona się nazywała. Coś takiego. Yy, nieważne. Tak samo było, ale to nie ma co się dziwić w końcu wydania. Yy. Dużo tutaj wspólnego można powiedzieć ze Słoniem Trochę mi się język plącze, sorry Dobra, mamy opał, gips, połączenia Dodatkowy utwór, edycja Zawiera, Oho, dobra Edycja zawiera jeden dodatkowy utwór Sorry, bo mi tutaj coś szwankuje ten Dobra, ja sobie tutaj wezmę nabłoczek i otworzę, na spokojnie O kurde no, powiem Wam, że jestem w szoku już. Czegoś takiego nie miałem w rękach. Wow! Czajcie to! To jest zamsz To jest kurde zamsz Przepraszam Was, że w takim słabym świetle. Muszę tutaj cały czas klikać yy, na ten. No, na fokusa no. Wow! to jest wytłoczone wow no czegoś takiego na płycie nie miałem jeszcze naprawdę okej okay, to wszystko wow nie to jest mega mega spoko tu mamy samą płytkę podejrzewam że tak wygląda w sprzedaży normalnie obecnie gdzieś tam w sklepach muzycznych no a to oczywiście wersja preorderowa z tego co pamiętam miał być podpis nawet ale nie wiem, płyta mega mi siadła, nie słuchałem jeszcze całej, ale te pierwsze kawałki wszystkie, które były które wszystkie były dostępne przed premierą naprawdę siadły mi wszystkie, więc postanowiłem jak najbardziej kupić tą, zakupić tą płytę, tym bardziej, że no, słuchając już poprzednich poszczególnych jakichś kawałków, wiadomo, nie przysłuchiwałem całych albumów no wiele kawałków mi tutaj opała siadło, więc Czas było tutaj y, uszanować artystę i dokonać za, y, zakupu y, tej płyty. Bledka na pewno było pierwszym numerem. Palesanto grał na pewno było słuchane. Y, nie wiem, czy odbierz mnie, też nie było. No, a pozostałych chyba nawet nie słuchałem. W sumie coś tam słuchałem, ale tak nie wiem. W sumie odwa chyba jeszcze było, ale teraz już nie wiem, nie jestem pewny. Y, mam płytkę to teraz sobie na spokojnie dopiero przesłucham całego albumu, ja tak zdecydowanie jednak lubię ok w środku tak się prezentuje mamy te emblematy dostępne też na wlepkach jest jest mamy mamy od gipsa i opała również autografik także fajnie od tych ludzi na pewno autografu nigdy nie miałem w sumie miałem tylko a sorry od Palucha wiadomo od Tedego u, i, i waktoja z tym, że u Palocha to osobiście miałem podpisywane w Empiku płytę i później czapkę możecie sobie tutaj spojrzeć jeszcze na ten z drugiej strony może jeszcze zobaczmy, jak to się prezentuje tutaj wszystko już wiemy. co i jak także Coś mi tutaj znikło. No, tak na stojąco to mi się zawsze źle. A tutaj mamy krótkie. No, mamy tak listę, w sumie można powiedzieć w taki sposób. I prawdopodobnie tutaj wyrywki tekstu. A tak jak mówię, jeszcze nie słuchałem całości, więc teraz nie jestem w stanie powiedzieć. Ale dobra, to byłoby na tyle. Tak jak widzicie, no nie zamówiłem tej wersji preorderowej, tych no droższych, no ale no tylko na tyle mogłem sobie pozwolić. No myślę, że płytkę tak schowamy, ale to jest sztos, naprawdę, fajne, mega. Jestem zaskoczony, no czegoś takiego czegoś takiego nie miałem w swoich rękach, żeby płytka była zamszowa No cóż, teraz będzie trzeba zrobić fajne zdjęcie jakieś na Instagrama, ale zobaczymy w jakim czasie to się uda dokonać bo mam pewien pomysł ale nie wiem czy uda mi się go zrealizować Na no, jak same połączenia mówię także będzie trzeba coś pokombinować fajnego ale kurde sztos naprawdę fajne fajne wydanie bardzo fajne nigdy takiego nie miałem tak jak już wspomniałem no i kilka wlepek oczywiście ale pozwólcie żeby sobie ich nie będę otwierał bo nie ma to takiej potrzeby no są to tylko wlepki ja sobie je wrzucę w bardzo fajne miejsce tak na szybciutko, może mi się uda pokazać Jakby kogoś to interesowało Gdzie trzymam cały towar Z tych preorderów Już Wam pokazuję A To może zanim otworzę, pokażę najpierw Zakazane na piosenki tak kartkiego w tym Metalowym pudełku, wcześniej yy, trzymałem to wszystko w yy, U, Wlepki poszły Poleciały yy, Trzymałem to wszystko w innych yy, pudełkach od y, płyty rucha po prostu bo dwie płytki czy tam trzy były tak wydane właśnie że miałem takie pudełko a cała reszta poszła właśnie y, no cała reszta poszła na półkę i takie to tam akurat y, od tatuażu było zamawiane także widzicie same pierdołki tak jeszcze nawet zabierzki a tak jakoś nie wiem czemu to trzymam, ale trzymam A to i tak nie wszystko, bo przecież cała reszta jest ten. Tam macie jeszcze ostry sos. Pamiętacie to pewnie. I wszystkie rzeczy jakieś koncertowe, niekoncertowe. Tak jak tutaj na przykład banknocik, bory, kartki. Tam chyba nie, czy ba, ba, albo nawet MS. No, MS. O, no, swoją drogą. Szkoda, że go nie ma w sensie nie nagrywa PLN, no najwięcej wiadomo PLN, bo z tego najwięcej było zamawiane bardziej te ściuchy i w ogóle no także tak jeszcze przedłużenie, takie na, szybko na siłę spoko dla tych chcą, którzy chcą pohajtować, nie zarabiam ze swojego kanału mam to wyłączone coś poszło nie tak i tak wyszło tak lubię sobie po prostu popierniczyć czasami udam, znajdę jakiś wątek to popierniczę a wiadomo nie musicie nawet tego dalej oglądać, a to tak tylko po prostu dla zainteresowanych dla zajowkowiczów, którzy sami kupują płyty i, i zbierają takie rzeczy, No już na no drzwi poklejane, także także nie ma nie ma gdzie tego wrzucać wszystkiego po prostu obklejać i w ogóle także tak jak mówiłem to wyląduje tutaj no, miejsce się kończy. Czas na jakieś nowe wydanie w takim grubej uprawie, ale to naprawdę fajne. Bardzo fajne wydanie. Naprawdę mega się jaram. Fajnie, że w końcu udało się, bo koniec końców już myślałem, że się nie uda odebrać tego. To był już ostatni dzień. Nie, nie miałem jak podrzucić kaski, ale koniec końców udało się także. Muszę podziękować swojej mamie, że przeszła się na tą nieszczęstą pocztę i udało jej się odebrać. Także dzięki ja się z Wami żegnam. Także trzymajcie się, dajcie znać w komentarzu, czy również zamówiliście, czy jakieś inne płytki zamówiliście, czy coś, cokolwiek dajcie znać. Pogadamy, czy coś. Także trzymajcie się. No i co? No i do zobaczenia w kolejnych materiałach na moim kanale. Jak dobrze pójdzie, to na pewno z dwie płytki się. Ym, pojawią, może, czy no tak otwarcie. Trig bym chciał zamówić. Chciałbym zamówić Vaktoye, yy, yy, najnowszy album oraz yy, Humble. Dobrze, dobrze pamiętam nazwę, ale nawet nie wiem, kiedy jest premiera, czy już nawet nie była, bo miała być na wakacje. Ale wydaje mi się, że chyba ni jeszcze nic nie pisali, więc raczej te zamówienia nie wyszły jeszcze. Także może się uda zdążyć. Yy, tak, no dobrze, mówię. Dobrze, dobrze. Okej. Okay. już mi się język plączy totalnie. Nadal jest ta niepewność przed kamerą. Chyba. Co prawda nie widać mnie, ale no piernicze piernicze, a myślę o czymś innym i tak to wygląda. Dobrze. Trzymajcie się. Dzięki, że jesteście. Dzięki, że oglądacie. Pozdrawiam. Wizment. Trzymajcie się. Cześć.